Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Marciom, a to jest kolejny odcinek serii Poradnik Minecraft. Jak wiecie, w wersji jeden pięć jeden bodajże, czy jeden pięć dodali, że gdy uruchomimy dyspenser, e, w którym znajdowało się T N T, e, oczywiście ono wypluje, tak zwanie wyrzuci zapalone T N T. Z czego, z tego powodu, e, ułatwiło nam to sprawę, jeśli chodzi o tworzenie nowych armatek. Zapewne, e, zanim jeszcze powstało właśnie ta funkcja z dyspenserem, musieliście tworzyć armatki, e, zanim stworzyliście armatki, musieliście zrobić mur obronny, na przykład na serwerze, e, S K K F hardcore, bądź na innych serwerach, gdzie też są, e, właśnie tego typu walki. Musieliście tworzyć mur, żeby, e, przeciwna gildia nie podpaliła wam, e, T N T, aby i przez co wysadziła, e, całych armatek. Za-, dlatego, e, nowym pomysłem jest właśnie wprowadzenie dyspenserów, które, e, po, które trzymają właśnie, e, T N T i bez żadnego problemu, ma F P S-y, bez żadnego problemu, mm, w-, wyrzucają T N T, tworząc, e, jeszcze lepsze armatki. Zaprezentuję pierwszą zwykłą armatkę składającą się z czterech, e, T, z czterech, z pięciu, e, dyspenserów, które, e, wypływają, wypluwają, e, T N T i dwóch, które wyrzucają. Od razu włączę, za chwilę zaprezentuję, jak to działa. Patrzymy na efekt. O, wszystko spadło na dół mniej więcej. E, no i teraz tak, energia przepływa, uruchamia te dyspensery, które oczywiście, e, wyrzucają podpalone T N T, a tutaj pięć, e, jest pięć repeaterów łącznie z tym spowolnionych, które właśnie też wyrzucają, wyrzucają, e, T N T, które potem uprzednio, e, leci dalej. Jeśli sobie s-, e, zmniejszymy oczywiście opóźnienie, T N T wybuchnie wcześniej, przez co być może trafi tą górną część muru. Tak, widzieliście, teraz wyżej wybuchło, nie odbiło się. Dobra, kolejną armatką jest to już taka bardziej rozbudowana armatka, e, bardziej grifująca, gdyż w-, jak widzicie sami są cztery dyspensery, przez co, e, cztery, cztery będą wybuchy, e, cztery T N T wyleci. E, może zaprezentuję, zaraz opowiem. Armatka pra-, właściwie działa tak samo jak tamta, tylko po prostu są podłączone na dwie strony. No i sami patrzcie na efekt, o, jednak troszkę za wcześnie wybuchło. Musimy tutaj, a, musimy troszkę tutaj spowolnić. Spowolnić, spowolnić, e, spowolnić z-, przepływ energii. Zobaczymy, jak teraz będzie. Powinno, powinno troszkę, troszkę później. No i teraz widzieliście, mur zniknął nawet. Jest to armatka w tej chwili na sześćdziesiąt kratek leci, także idealnie by, e, niszczyła, e, jakiś, e, główny budynek za kuboidu. Także myślę, że, e, taka armatka jest pomocna. Oczywiście to nie jest maksymalna armatka, można zrobić jeszcze takie dwie obok, wyżej, jeszcze więcej T N T, ale to już zależy, zależy od was. Co się stanie, jeśli zaczniemy klikać, e, więcej razy? Sami zobaczcie. Jeszcze raz.
No, część wyleciało w górę, a część poleciało dalej, także po prostu jak nawalicie, to nic się nie stanie, tylko po prostu poleci dalej. No tutaj też zobaczcie. Jeszcze więcej T N T, jeszcze większy wybuch. No, to była taka właśnie takie, e, to były właśnie armatki. Teraz kolejny, kolejny pomysł, pomysł w wykorzystaniu właśnie takich dyspenserów. Załóżmy, że kolega jest uwięziony na kuboidzie, dziesięć kratek od końca kuboidu. Co wtedy zrobić? Po co budować armatę? Po co przepychać pistonem? Jak można zbudować dwa dyspensery, lekko opóźnić i przez co klikamy jedno T N T, drugie. Oczywiście woda i obsydian jest tylko po to, żeby mi tu wszystkiego nie zniszczyło. T N T leci, wybucha, można teraz spuścić wodę spokojnie i kolega, czy tam sojusznik się wydostanie, y, z dołu wrogiej gildii. Kolejnym pomysłem, właśnie pewnie też was, y, korci, y, jest to automatyczna armatka, która, y, bez żadnej obsługi może wy-, wyrzucać, y, non-stop T N T. Tu jeszcze sobie zrobię daszek, aby po prostu, y, T N T leciało pod pewnym kątem. E, I teraz od razu może najpierw przedstawię, potem dopiero objaśnię. Jest tutaj wykorzystywany, jest tutaj wykorzystany, e, dokładnie, e, e, zegarek. Zegarek właściwie, e, no wiecie, no zegarek z repeaterów. Zaraz objaśnię, jak to działa. Sami widzicie, armatka sama się ładuje, sama wystrzela, właściwie w to samo miejsce cały czas. Jeszcze poczekamy raz. Pyk. Piston, który przytrzymuje T N T, e, i tylko po to, żeby właśnie nie poleciało gdzieś na bok, albo aby się nie podchyliło. Teraz pokażę efekt, co, przez co się stało, że armatka przez jakiś czas działała. Tutaj wszystko było zniszczone, obsydian tutaj położyłem i sami widzicie, to wszystko T N T wyniszczyło. Powinno to zaraz spać, o, sami widzicie, już, wy, już zasięg nie, nie dosięga tego, ale sami, sami widzicie, że to po prostu armata, e, no, gri-, grifuje całkowicie do przejście pod, e, bazę gildii. Jak to działa? Mamy tutaj dwadzieścia repeaterów spowolnionych na maksa. E, one działają właśnie, sami widzicie, energia cały czas przepływa wokół, uruchamiając tylko na chwilę pochodnię, która przesyła energię i cały czas się kręci, przy-, przez co wysyła energię co jakieś, nie wiem, pięć sekund, cztery bodajże. Oczywiście na serwerze polecam bardziej to spowolnić, gdyż, e, sami wiecie, że są lagi serwerowe i T N T też ma duże, dosyć spore opóźnienie. No i gdy tak zrobimy, myślę, że powinno wszystko działać. E, Dyspensery się, jak, jak widać, no po prostu są bardzo pomocne, jeśli chodzi o teraz armatki. Możemy po prostu zostawić teraz tą armatę, ona strzela i sami przeprowadzić atak, e, z sojuszniczą czy z własną gildią na wrogą gildię i ci będą mieli problem i z armatką, i z nami, także myślę, że pomoże wam to w niektórych atakach. Jeśli poradnik Ci się spodobał, nie zapomnij ocenić, dodać komentarz, bądź zasubskrybować mój kanał, by być na bieżąco z filmami. E, zapraszam także do innych moich filmów, poradników i, e, odcinków z hardcora. Ja byłem Marciom, a to był właśnie poradnik Minecraft, w którym opisałem kilka Kilka wersji wykorzystania dyspensera do zbudowania armaty lub po prostu takich wystrzałów. Jeśli znacie więcej, możecie je opisać w komentarzach. Ja dziękuję za obejrzenie, byłem Marciom, trzymajcie się i cześć.